Dobra widzowie, lecimy Alt F cztery, robimy speedrun, po... zobaczmy, jak jest w ogóle rekord świata. trzy minuty czterdzieści dziewięć sekund, postaramy się pobić dzisiaj rekord świata. No i dzisiaj się postaramy to przejść. Generalnie jak się wyjebiesz na plecy, to, to zaczynasz od tego samego miejsca. No i co? No i dzisiaj się postaramy to speedrunować. Także widzowie, speedrun jest. Ja trochę już grałem poza streamem, żeby tutaj, wiecie, yy, być koksem totalnym. Oj. <laughs> Dobra, czekajcie, tutaj mamy takie kulki analne. I cyk. O, patrzcie, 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 patrzcie. Ej, czemu S R nie leci? Wow. Oj. Dobra, do trzech razy sztuka.
Dzielnicowy mówi, podeszwę buta.
Oj, kurde. <laughs> Dobra, czekajcie, do trzech razy sztuka, do trzech razy sztuka, spokojnie.
I ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.
Chillowa giereczka, nie trzeba się denerwować. Pa, pa, pa. Dobra. Kurde, ale bez kitu, jeszcze tak daleko nie zaszedłem. I to za trzecim razem, nie? Ty, jak my dzisiaj przychodzimy tą gierkę, dobra. Ty, ale nam dobrze idzie, ja jestem w szoku. Myślałem, że tutaj będę tutaj przychodził to godzinę. Tu i co dalej? Tutaj? Ta! LOL! Jak ja jestem prosem w tą grę. I co, mamy przejść tam chyba. Dobra, udało się. Tu. I tu. Kurwa, pa! dwieście I Q. Dobra, i co teraz? Pa, pa, pa! Ty, no kurwa! Ty, i właśnie teraz pytanie, co teraz? Tutaj. Ta, bez kitu, tutaj trzeba. Oj, kurwa! Dobra, dobra, dobra. Luźna guma, luźna guma. Nic się nie stało. Dobrze jest, dobrze jest i tak. Przynajmniej już wiem, jak to przejść. Kurwa, no nie mogę, no. Ja się tutaj rozproszyłem. Trzeba się, kurwa, no nie mogę. Cyk. Kurwa. Kurwa, co jest? Dobra, no kurwa. <laughs> Dobra, czekajcie, tak. Teraz full speed. Dobra. Teraz, o, dobra, dobra, dobra. Co wy żeście, kurwa, puścili? No dobra, no niech będzie, niech będzie. Nie chcę mi się skipować. Dobry song request. Fajna nutka. O kurde, ale ktoś puścił dobrą nutę. Kto to puścił? No nie, kurczę! O, dobra, dobra. Cyk, dobra, to, to było wymierzone dobrze. O kurwa, za szybko, no nie. W sumie myślę, że... Co, kurwa? Aha. Ło, kurczę, ale już myślałem, że się nie uda. Skok. Dobra, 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 dobra. O kurczę, bele, no niestety. Oj kurczę, ajajaj, <laughs> ajajaj. Dobra, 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 jest git, jest git. Ech, co to za lodówa, w której nie ma żadnej szamki. Nienawidzę psiarni. A, jaki gościu skoczyłem. A widziałeś, jak, jaką Rafon bułę dostał? Rafon dostał bułę? Co ty gadasz, ty? A weź mi to podeślij, ja jestem ciekawy.
Kurwa, rozumiesz, że mnie czeku teraz bije się z słabszym od siebie.
Dobra, zobaczmy, co tu się stało. Kurwa, to był bez kitu hejter. Ten hejter, hejter. I on go... Co? Ja pierdolę, ty... F bez kitu, F dla niego, nie? Ja bym po takiej sytuacji to bym się już nie pokazywał w internecie w ogóle, jakby mnie hejter najebał.
Kurwa, co jest? No zbugowałem się. Aha, fajnie. Co wy tutaj wysyłacie? Ale śmieszni jesteście widzowie.
Kiedyś tu codziennie miałam szklanki, teraz szklanki.
<laughs>
Z ziomalami dzielę się na szklanki. Nie mów nikomu, łamiemy sąsiadztwo, w domu też były szklanki.
Łamiemy sąsiadki.
Czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie królowej.
<laughs> Co?
Ej, na szklanki.
Kurwa, no nie no, znowu ten sam błąd. Chyba dobry timing. Oj, kurczę, no nie. Dobra, spróbujmy kurwa raz tutaj pójść. Uuu, dobra, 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 ty, może bez kitu tak będzie łatwiej w sumie. Dobra, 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 ty, no tak było łatwiej bez kitu. Ty, no, tak było łatwiej, dobra. Tyk. O, o, fuck. Ale dobrze, dobra, checkpoint, checkpoint, nie trafiłem. Nie, nie, no checkpoint. Dobra, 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 damy radę, damy radę. Dobra, dobra, o kurwa, co jest? Dobra, kurwa, dzida, dzida. Uda nam się. O kurwa! <laughs> O, ale się udało, dobra, dobra, dobra. No nie, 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 nie. <laughs> Nie mogę się ruszać. Ej, co jest? Ej, nie mogę się ruszać. Pa, nic się nie dzieje. O, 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 kontrol, kontrol, dobra. Nie, nie, nie. Kurwa. Dobra, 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 dobra. <laughs> Nie. No nie mogę, no. O kurczę, bele. Ajajaj. Aha, i teraz się wyjebałem. Okej. <laughs> Okej, dobra. O, o. O, o. No chuj. No, no nie. <laughs> Wyobrażacie to sobie na jakichś do, dożynkach? Cała rodzina przy tym tańczy? Ty, ale to jest cięższe niż myślałem w sumie. Aha, dobra, i my się tu chowamy normalnie. Cyk i cyk. Dobra. O, ty, rycerze jacyś pojebani, co jest? Dobra, dobra, dobra. Damy radę. Dobra, ci rycerze sobie spierdolili. O kurwa, co jest? Dobra, dobra, dobra. Damy radę, damy radę. Tego to nie widziałem. Uuu, checkpoint! Kurwa. Jest! Nie! Nie ma checkpointa! Dobra, dobra, dobra. Chuj w tego checkpointa i tak to zrobimy. Jakieś ryby skaczą, co tu mam zrobić? O, o. Ło, ło. Ło! Nie! Kurczę, tak blisko było. Oj, oj, oj. O kurwa. Chuj zajebiste nasze jest życie, normalnie. No nie! A jak w nich jebnę? O lol, ty, nawet pa, zareagują. Ale jaja. Pa. O kurde, Dis! Czy to jest Norbert Gierczak? Ale jaja, dobra, idziemy dalej. A no nie wierzę. No nie! Ty. LOL! Ale speedrun! Ale speedrun! Doświadczenie, dokładnie. Ja już znam tą grę co do piksela, wiem jak tu przejść, pa. Teraz tu, poczekamy, wchodzimy. O kurwa, <laughs> dobra, nie było tematu. Do, o, dobra, dobra. Łe kurde, co, co, czemu to tak szybko wróciło?
Co? Piłem, ale dobra. Aha, nie żyję. O kurwo! O, ale mnie wyjebało. Pa, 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 pa. Speedrun. Oj, dobra, jednak nie. Ale dobra. Oj, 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 ty, co jest? Co, no nie, no chillowa gierka to jest. Checkpoint, checkpoint. Dobra, ko- kurwa! No nie mogę. E, ale chillowa ta gierka. O kurwa. No nie! No Whitecior nam jednak nie pomógł za bardzo. Hm, dzięki, nie zestraj się, okej, za followka. Postaram się, o kurde. O kurwa! Pa, gościu, jak my to speedrunujemy wszystko, to było calculated. O kurwa! No nie, a tak dobrze już było. Kurwa. Ale psycha mi jeszcze o dziwo nie siada. W sensie mogę tak sobie grać i grać. Ja mam taką twardą psychę. <laughs> B T K na Metinie, no kurwa. Ty, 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 pa, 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 speedrun. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze jest. Kursem, by nie zgubić się. Kiedyś trzeba jeszcze będzie zagrać w Sea of Thieves. Albo jakąś taką inną piracką grę. Ej, no. Tylko jakie są inne pirackie gry oprócz Sea of Thieves? Bo ja to uwielbiam takie klimaty. Już powoli mi psycha siada. Ja mam taką twardą psychę.
D. siedem złotych.
Ale dzięki, dzięki.
A trzymaj więcej z Didi.
Ja pierdolę. Będzie na monsterka. W ogóle właśnie, zacząłem zbierać monsterki. Wam pokażę wam, co mam już. Patrzcie, mam tak. Mam taką puszkę, mam taką puszkę po pipelinę. I mam jeszcze taką puszkę, o. The Doctor, Energii The Doctor. I mam tutaj jeszcze właśnie takie w klimacie piratów, patrzcie. To jakieś syreny, gościu. Wiesz, takie rzeczy, tutaj jakaś kurwa fala, wiesz o co chodzi. Na razie sobie stoją tutaj na parapecie, ale potem jest te pierdolne tam nad biurkiem jakby. Bo będzie to sztos wyglądać. Sztos to będzie wyglądać. Yy, ja zbierałem i stary znalazł i powiedział, że po co te chujosta pije? I się skończyło zbieranie, no właśnie boję się, że moja mama też mi tak powie, bo moja mama też tak cały czas, jak tylko zobaczy jakiegoś energetyka, to powie, czemu, czemu to pijesz, to nie, niezdrowe. Siema, siema, Miki, o, ale nam się udało, dobra, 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 kurwa, checkpoint, checkpoint, kurwa, checkpoint, no nie. Ty! A nie, dobra, bo jeszcze muszę ponieść tego checkpointa, kurwa. Czekajcie, czekajcie, o, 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 kurwa, dup! Co jest, kurwa, nie mogę. <laughs> Nie, no jeszcze do wody. Okej. Ty! <laughs> Ej, co jest? Gra się zbugowała. Ej, co jest? <laughs> No nie, no kurde, dobra, czekajcie, jak się wyjebie, to myślicie, że się naprawi? Co ja mam teraz zrobić? Iść przez wodę? To jestem Jezus? O kurwa, ale... <laughs> Dobra, czekajcie. Kurwa. Oh. Dobra. U! Speedrun! Speedrun, widzowie! Speedrun to był, dobrze. Pa, pa, pa. I teraz checkpoint. Tutaj powinien być checkpoint. Robimy speedrun od dwóch godzin ponad, ale dobra.
Kurwa, co jest? Ty, pa! <laughs> Co jest? <laughs> Ty, jak my speedruna robimy. <laughs> Tylko że w drugą stronę. Dobra, dobra, dobra. Kurwa, dobra, dobra, dobra. Sobie smak. Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino, kurwa, dawaj sejwa. Wino pomoże ci. Wina. O, mamy sejwa tu! Co ty gadasz? <laughs> LOL! Co jest? Każdy zna. LOL! Dobra, ej, wygrywamy to. Wina, wina, nalej mi. O kurwa. O chuj. Kurwa! O, dobra, mam checkpointa bez kitu, dobra. O, jest! Dobra, i co teraz? O kurwa. Nie doskoczę. Dobra, doskoczę. Końcówka, widzowie, lecimy. Zrobimy to. Ale mnie to strollowało. <laughs> Co jest? Kurwa. Dobra. Przeżyłem to. Nie wiem, ale nie będę narzekał. Dobra. Kurwa. Troluje mnie ta gra. Kurwa, kontrol. O kurwa. Dobra, ale przeżyłem. Ej, w sumie? Ej, w sumie, czy to... Ej, ty, to chyba było do... O, czekaj, ty, bez kitu, pa, idziemy tu. Dobra. O kurwa. Ty, jak to zrobić? O chuj. <laughs> Ty. A jakbym... Jak skoczę tu? O, to mogę. O, dobra, dobra. Czekaj. Ra raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, kurwa, no nie. <laughs> Dobra, widzowie, Alt F cztery.